Kartkóweczkę sobie napiszemy. Od mojej prawej grupa A, grupa B, grupa A, grupa B. Grupa A, proszę zapisać pierwsze pytanie.
Można trochę wolniej, nie nadążam.
Jeszcze nie zaczęłam dyktować. Pierwsze pytanie. W którym roku była bitwa pod Grunwaldem i gdzie ona się odbywała?
Łe, łatwiutko.
Grupa B. Pierwsze pytanie. Jak na przestrzeni lat 1900-2000 zmieniało się zagęszczenie ludności w Grodzisku Mazowieckim? Opisz wszystko ze szczegółami.
Co? Jak to? Dlaczego tak?
No słuchajcie, pytania są losowe, dla każdego to powinna być oczywista wiedza, nie ma co marudzić. Grupa A, drugie pytanie. W którym roku było obchodzone dziesięciolecie katastrofy smoleńskiej z 2010 roku?
No bez jaj, oni mają łatwiejsze.
Pytania są łatwe w obu grupach, wystarczy się uczyć. Pytanie drugie dla grupy B. Wyjaśnij bif między Mickiewiczem a Słowackim, odwołując się do minimum dwóch przykładów z literatury włoskiej.
No proszę pani, no.
Ostatnie, trzecie pytanie dla grupy A. Kiedy wybuchła II wojna światowa w Polsce? I żebyście mi nie mówili, że zbyt proste, to napiszcie też dwa przykłady, kiedy nie wybuchła. Ostatnie pytanie dla grupy B. Wymień minimum trzy rodzaje samolotów biorących udział czynny lub bierny w II wojnie światowej. Wyjaśnij różnice i opisz ich kolorystykę. Ale proszę o ciszę, piszemy. Myślę, że 5 minut Wam wystarczy.
Ja to mogę już oddać.